Jolanta Kwaśniewska o byłym chłopaku. Małgorzacie Rozenek wyznała, że omal nie doszło do ślubu. Małgorzata Rozenek znalazła swoje miejsce w gazeta kropka p l, gdzie poprowadzi podcast, w którym będzie rozmawiać ze znanymi osobistościami. W pierwszym odcinku widzowie usłyszą wyznania Jolanty Kwaśniewskiej. Pierwsza dama zdradzi co nieco o swoim byłym chłopaku. Tego o niej nie wiedzieliśmy? Jolanta Kwaśniewska pozostaje najbardziej docenianą i lubianą przez Polaków pierwszą damą. Małgorzata Rozenek wybrała ją na pierwszą gościnię swojego podcastu Z bliska. Kwaśniewska opowiedziała o kilku rzeczach, których wcześniej nie podawała do informacji publicznej. Jolanta Kwaśniewska omal nie wzięła ślubu z kimś innym. Pierwsza dama podzieliła się z Małgorzatą Rozenek niezwykłą historią z przeszłości. Okazuje się, że omal nie została żoną kogoś zupełnie innego. Ja miałam mojego chłopaka, z którym byliśmy sześć lat i bardzo już myśleliśmy o tym, żeby się pobrać, wynająć mieszkanie. Michał był taką osobą, która była niezwykle rodzinna, pomocna. Kawał chłopa, więc jak on do nas przychodził, zarzucał dywan na ramię i szedł trzepać ten dywan, mówiła. Jolanta Kwaśniewska porównała dawną miłość do swojego obecnego męża, Aleksandra Kwaśniewskiego. A Olek, jak zaczął się u nas pojawiać, to siadał z moim tatą na kanapie, włączał telewizję i tak sobie oglądali i komentowali wiadomości, stwierdziła. I choć Kwaśniewska myślała o ślubie z tajemniczym Michałem, to jego podejście do życia rozczarowało ją i sprawiło, że nie mogła planować z nim przyszłości. Było miło i sympatycznie, ale jak można rozpocząć wspólne życie z osobą, gdzie ja staram się pracować, a osoba, która ma wolny czas, nie do końca o tym myśli. Więc jak za trzecim razem skreślili go, Michała, przyp.red, z listy studentów, powiedziałam, koniec, stwierdziła pierwsza dama. Co zaproponuje Małgorzata Rozenek swoim widzom? Z bliska to nowy program publicystyczny, który poprowadzi Małgorzata Rozenek-Majdan i który zadebiutuje już niedługo. Pierwszy odcinek będzie miał swoją premierę dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
W programie, oprócz rozmowy z Jolantą Kwaśniewską, prowadząca spotka się także z profesor Aleksandrą Przegalińską, Joanną Przetakiewicz, Jakubem Żulczykiem oraz Juliuszem Strachotą. Z bliska to dla mnie coś więcej niż zwykłe wywiady. To przestrzeń, w której chcę naprawdę poznać człowieka, nie jego publiczny wizerunek czy rolę, którą pełni w życiu społecznym, lecz emocje, doświadczenia i decyzje, które go kształtują. To rozmowy szczere, prowadzone z uważnością, bez pozorów, a prawdziwą ciekawością, podkreśliła Małgorzata Rozenek-Majdan.